Hej, hej, cześć, jestem na Krakowskiej Akademii i zmierzam właśnie na zajęcia do pani Lidii Bogaczówny.
Prawda? Też o emocje. Nie wiem, co wam zaraz zrobię, zaraz nie wiem, odbiorę za mną się dziwić, oczywiście.
Byłam dzisiaj na całych zajęciach i powiem szczerze, że sama mam wrażenie, że wielu się nauczyłam rzeczy, a najbardziej podobał mi się cytat wystarczy przejść przez bramę wstydu. To było super, bardzo mi się podobał ten cytat, chyba go sobie zapiszę i powieszę nad łóżkiem, bo wydaje mi się, że to oddaje charakter chyba tych zajęć, że jak się ten wstyd przełamie, to już potem to idzie jakoś.
<laughs> No ja myślę, że to oddaje charakter całego zawodu, że co nas zawsze najbardziej krępuje w tym zawodzie?
Mhm.
Wstyd, bo to nie znaczy, że się nie wstydzimy, wszyscy się wstydzimy, prawda? Dokładnie tak samo, tylko aktor ma jeszcze dodatkowo jakiś taki pęd ku temu zawodowi, że ten wstyd musi pokonać. I ja zawsze mówię, nie wstydźcie się, bo najwyżej się tylko zaczerwienicie. I to jest ten pierwszy raz i trzeba zmusić organizm, który całą siłą idzie do tyłu, żeby właśnie, żeby nie przebić tej bariery wstydu, a jak się przez to przejdzie, to jest jakieś takie oczyszczenie, tak jak dzisiaj, prawda?
Tak. Mhm. Tak, to prawda.
Z koleżanką.
No, tak, no później jest jakieś takie oswojenie się z tym wstydem, że on już nie jest krępujący, tylko po prostu można go wykorzystać. I myślę, że to też jest bardzo, bardzo dla nas dobre z tym, co tutaj robimy, bo no jednak musimy się nauczyć przekraczać właśnie ten swój wstyd, ale też nie zaniechać go w ogóle, tylko potrafić z niego korzystać.
To znaczy potrafić zarządzać nim.
Właśnie, właśnie.
Zarządzać wstydem i zarządzać stresem.
Tak.
Jak tego się nauczymy, to każdy z nas jest świetnym aktorem. Tutaj ciało miałaś spokojne, a śmierć to jest emocja. Czyli musisz mówić emocją. Jak zaczynasz mówić emocją, to aż cię, wiesz, gdzieś cię tutaj ponosi ciało, bo wtedy emocje uruchamiają ciało. Wiesz, ciało nie może kłamać emocjom wymawianym słowem.
No,
Niby to są zajęcia z tak zwanej prozy, ale ja właśnie postanowiłam, że ja zrobię taki troszeczkę poszerzony ten przedmiot i chciałabym uczyć, i tego uczę, logiki i odpowiedzialności słowa. Ja zresztą ciągle powtarzam, że jestem po matfizie, w związku z tym mnie jest bardzo tak i dlatego ja tak dobrze analizuję teksty, że prowadzi mnie logika, którą miałam w liceum.
Naprawdę? Mhm.
I ta logika tekstu, jeżeli my ją rozpracujemy, to my doskonale wiemy, co mówimy. A jak jest wtórne wtedy, bo jeżeli wiemy, co chcemy widzom przekazać, z czym się podzielić, prawda, to człowiekowi nie przychodzi do głowy jak.
To prawda.
To już mózg wtedy sam wie. Jak jesteśmy tym, o czym wam mówiłam, tym balonem, prawda? Że jesteśmy balonem emocji i po prostu to od nas zależy, ile z tego balonu wypuścimy tego powietrza. Ale to jest jedynym otworem tego balonu są usta. A jeżeli nogi chodzą jeszcze, to wiecie, to znaczy, że w balonie jeszcze są takie dwie malusieńkie dziurki i ta energia z tego balonu wychodzi szybciej, bo sobie tam, wiecie, wychodzi. I w ten sposób rozładowujecie niepotrzebnie akumulatory. Moje zajęcia polegają na tym, że ja bym to tak w skrócie powiedziała od ogółu do szczegółu. Czyli najpierw szukamy tej myśli przewodniej, czyli co chcemy widzowi powiedzieć tym tekstem. Czyli jeżeli wiemy, do czego dążymy na końcu, z czym się chcemy podzielić, to jak już mamy tę główną myśl, to wtedy już się bawimy tekstem.
Z tekstem jest trochę jak z próbą rozwikłania zagadki, że przy pierwszym przeczytaniu tekstu mamy dopiero jakieś tam szczątkowe informacje i cały ten proces, właśnie ta zabawa, kiedy już uchwycimy tą główną myśl, co się stało, jest dochodzeniem do prawdy, co jest w tym tekście, co nas fascynuje, o czym on właściwie jest. I ta próba dogrzebania się do tego, do jego istoty jest no, naprawdę fascynująca dla nas i dostarcza świetnej zabawy, oczywiście jeżeli to się wykonuje w odpowiedni sposób.
Starałam się każdemu dać tekst troszeczkę pod jego charakter, pod charakter, który tak mnie się wydawało, że ja zobaczyłam w tamtych tekstach, kto do czego ma jakie predyspozycje, czyli te teksty były takie personalizowane, żeby wam po prostu było łatwiej. Może nie zauważyliście tego.
No może.
<laughs>
<laughs> Faktycznie to, jak wiele cennych wskazówek pani Lidia potrafi podsunąć, no to głowa mała po prostu. I tak, i w momencie, w tym pierwszym momencie, kiedy pierwszy raz czytałem na przykład swój tekst, myślałem, że to jest o czymś innym, nieco prostszym. Natomiast już po kolejnych zajęciach mam wrażenie, że kurczę, to chyba nawet nie był próg. Więc no, dla mnie jest to bardzo ciekawe i każde zajęcia otwierają mi coś nowego.
No, cieszę się ogromnie, naprawdę. I oczywiście serdecznie zapraszam do naszej wspaniałej akademii, na nasz wspaniały Wydział Aktorski, prawda?
Ależ oczywiście, zapraszamy serdecznie.
<laughs>